Business Intelligence, czyli Twoje wydawnictwo. Trafna nazwa, bo tak jak sama powiedziałaś, skutku COVID, skutków pandemii było niewiele u Ciebie, ale zapytam, jak wyglądało otoczenie, jak wyglądały firmy, z którymi współpracujesz na co dzień?
Jeżeli chodzi o współpracę redakcyjną, ale również współpracę w ramach Akademii Kobiecej Przedsiębiorczości, to tutaj jest najważniejsze to, że moi klienci czy moje firmy, z którymi ja współpracuję, przychodziły przede wszystkim po tą wiedzę merytoryczną, którą się dzielę. Czyli potrzebowały kobiety na przykład pomocy, żeby im wypełnić wnioski o dofinansowania z pomocy rządowej, która była oferowana i nadal jest oferowana dla przedsiębiorców, ale też przychodzili po marketing i po reklamę. Chociażby właśnie po to, żeby w magazynie zaistnieć, pokazać się, bo jak Ilona Adamska, która jest bohaterką mojej książki, mówi, nie ma czegoś takiego jak wakacje od reklamy. Nie możemy na 2 miesiące, dzisiaj już wiemy, że ta pandemia trwała takie mocne 2 miesiące, ona oczywiście nadal jest jeszcze, nie możemy zrobić sobie wakacji od reklamy, nie możemy pozwolić, żeby klient zapomniał o nas i o naszej firmie. Więc patrzę na to, co się zadziało przez ostatnie 2 miesiące w otoczeniu moich znajomych przedsiębiorców i moich klientów, to przychodzili przede wszystkim po wiedzę. A z racji tego, że moją misją jest dzielenie się wiedzą, no to myślę, że spełniłam oczekiwania zarówno ich, jak i oczywiście pewnie ich biznesów.
Mhm. Jasne, pewnie już poniekąd odpowiedziałaś na to pytanie, ale jestem też ciekawy szerzej tego tematu, bo wspominasz o wartościach opisanej w Twojej książce. Ja chciałbym Cię zapytać właśnie o jedną z tych wartości. Jak podchodzisz do wartości lojalności stałych klientów? Czy ona jest ważna w Twoich biznesach? Jak to wygląda?
Ja myślę, że ona jest ważna nie tylko w moich biznesach, ale ona jest ważna ogólnie. W momencie, kiedy prowadzimy firmę, powinniśmy być świadomi tego, że nie tylko lojalność jest z naszej strony wobec klienta, ale to powinniśmy tak prowadzić biznes, żeby ten klient był lojalny wobec nas. Popatrzmy, że w momencie, kiedy biznesy były prowadzone tradycyjnie, w realu, to być może wybieraliśmy firmy, które są blisko za rogiem. Dzisiaj, kiedy biznes jest w internecie i przeniósł się w 90, prawie 9% do sieci, przerzucenie się pomiędzy jednym sklepem a drugim to jest tylko kilka sekund w postaci kliknięcia pomiędzy jednym oknem a drugim. I jeżeli ja jako klient przez ostatnie 10 lat kupowałam w piekarni za rogiem pieczywo, to tylko dlatego, że było to blisko. Dzisiaj zakup takiego samego pieczywa mogę wykonać klikając po prostu do różnych piekarni, które są w internecie.